Dobry wieczór Państwu. Zanim przejdziemy do głównej części naszego programu, chciałbym odczytać list, który otrzymaliśmy od naszego widza. Jest to list szalenie istotny. Państwo pozwolą. Szanowna redakcjo Kabaretu Anachronistów. Mieszkam w Opolu i należę do mniejszości. Jakiś czas temu dowiedzieliśmy się razem z żoną, że wyraz, którym jest określana nasza mniejszość w Polsce, jest słowem wyjątkowo obraźliwym. Bardzo nas dotknęło, że opisujecie nas jako ludzi, którzy nie mają swojej mowy, którzy są językowo niepełnosprawni lub po prostu niemi. Z wielkim żalem i bólem przyjęliśmy fakt, że słowo to zostało użyte wielokrotnie w programach kabaretu anachronistów. To rzeczywiście ironia, że naród filozofów, naród pisarzy, naród poetów jest przez was uznany za naród pozbawiony umiejętności używania mowy, za naród niemy. Czarę goryczy przepełnia jednak, że sami dla kontrastu nazywacie się Słowianami, a więc tymi, którzy słowo mają i słowem władają. Trudno wyobrazić nam sobie większą zniewagę językową, którą jeden naród mógłby zgotować drugiemu. Mam nadzieję, że słowo to już nigdy nie pojawi się w programach kabaretu anachronistów i że w ogóle zniknie ono z polskiego języka. Z poważaniem, i tutaj oczywiście nazwisko pozostaje wiadome redakcji. Proszę Państwa, nie pozostaje nam nic innego, jak zgodzić się z argumentami naszego widza. Czasem bywa tak, że używamy jakieś słowo niejednokrotnie przez wiele set lat i nie mamy tej świadomości, że ono po prostu kogoś obraża. Ale jako ludzie kulturalni, jeżeli zostanie nam to wytłumaczone, nie będziemy przecież rzucać w kogoś słowem, którego dana osoba sobie nie życzy. Proszę Państwa, bijemy się w piersi. Przepraszamy i obiecujemy, że dołożymy wszelkich starań, aby słowo to znikło z naszego języka. Szanujemy bowiem prawo każdej mniejszości do stanowienia o tym, jakim słowem nie może być ona opisywana. A swoją drogą Czy to tak boli powiedzieć o kimś? Człowiek wywodzący się z ludu zamieszkującego obecnie Republikę Federalną zajmującą obszar pomiędzy Królestwem Danii, Rzeczypospolitą Polską, Republiką Czeską, Republiką Austrii, Konfederacją Szwajcarską, Republiką Francuską, Wielkim Księstwem Luksemburga, Królestwem Belgii i Królestwem Niderlandów?